To chyba najbardziej wyczekiwana konsola od Anbernica od bardzo dawna. Dual screen, klapka, dotyk i wyraźne skojarzenie z Nintendo D S-em sprawiły, że jeszcze przed premierą zainteresowanie było ogromne. Owszem, wcześniej były już próby podejścia do tematu dwóch ekranów, chociażby I N Thor, którego bardzo lubię, ale były to konstrukcje drogie, niszowe i kompletnie poza zasięgiem większości osób. Tutaj po raz pierwszy pojawił się sprzęt z dual screenem w cenie około stu pięćdziesięciu dolarów, czyli dokładnie w segmencie, w którym Anbernic zwykle czuje się najmocniej. Problem w tym, że im większe oczekiwania, tym łatwiej o rozczarowanie. Jeszcze zanim R G D S na dobre trafił do użytkowników, zaczęły pojawiać się sygnały o problemach z oprogramowaniem, niedopraco-, niedopracowanym Androidzie, chaotycznej obsłudze dwóch ekranów i pytaniach, czy sam pomysł faktycznie został dobrze przemyślany. Na szczęście większości tych problemów dziś już nie ma, choć nadal zostaje pytanie, po co Anbernic wysyłał do recenzentów niedopracowany produkt jeszcze przed premierą? Dlatego dziś sprawdzę, czy ANBERNIC R G D S faktycznie dowozi to, czego wszyscy od niego oczekiwali. Czy dual screen w tej cenie ma sens i czy to, do czego ta konsola została stworzona, czyli emulacja D S a, działa tutaj jak powinna. Zanim przejdziemy dalej, szybki unboxing. W pudełku poza samą konsolą znajdziemy opaskę na rękę, dwa szkła ochronne na ekrany, stylus oraz kartę pamięci. I tu od razu warto się na chwilę zatrzymać, bo w końcu mamy coś lepszego, nie jest to żadna no-name'owa karta, tylko coś lepszego, więc tutaj lekki plus za to, bo temat słabych kart wracał tu regularnie. ANBERNIC R G D S dostępny jest w trzech wersjach kolorystycznych, a ja testuję wariant czerwony i muszę przyznać, że wizualnie wypada naprawdę bardzo dobrze. Wygląda na to, że konsola jest solidnie wykonana, nic tu nie trzeszczy ani nie sprawia wrażenia taniego plastiku. Całość wygląda spójnie i zdecydowanie lepiej niż sugerowałaby cena. Jeśli chodzi o gabaryty, to od razu trzeba zaznaczyć jedno. R G D S jest wyraźnie większy od oryginalnego Nintendo D S a. To nie jest sprzęt kieszonkowy w klasycznym rozumieniu. Raczej ciężej ją schować do kieszeni niż oryginalnego D S a. Wynika to oczywiście z większych ekranów i solidniejszej konstrukcji, ale warto mieć to na uwadze. Na obudowie mamy dwa porty U S B C. Jeden służy do ładowania konsoli, drugi do podłączania akcesoriów, kontrolerów lub transferu danych. Zabrakło tutaj wyjścia do telewizora, ale z drugiej strony po co w tej konsoli opcja podpięcia do telewizora? Największe wrażenie robi jednak sam zawias. Działa bardzo pewnie, z wyraźnym oporem i co najważniejsze, można go zatrzymać praktycznie w każdej pozycji. Konsola nie opada sama i sprawia wrażenie solidnej, dopracowanej konstrukcji. To dokładnie ten element, który w tego typu sprzęcie potrafi być najsłabszym punktem, a tutaj jest zrobiony naprawdę dobrze. Jeśli chodzi o wagę, konsola nie jest lekka jak piórko, ale też nie męczy dłoni przy dłuższym graniu. Balans jest w porządku, nic nie ciąży przesadnie na górny ekran, a całość sprawia wrażenie stabilnej i dobrze wyważonej. Warto też wspomnieć o chłodzeniu, a właściwie o jego braku. ANBERNIC R G D S nie ma wentylatora ani aktywnego systemu chłodzenia, co dla części osób może brzmieć jak potencjalny problem.
W praktyce jednak kompletnie tego nie odczułem. Po około dwóch godzinach grania obudowa z tyłu miała w okolicach czterdziestu stopni Celsjusza, czyli bardzo niewiele. A co najważniejsze, ciepło było ledwo wyczuwalne pod palcami. Konsola nie parzy, nie nagrzewa się punktowo i nie wpływa to ani na komfort grania, ani na wydajność. Jeśli chodzi o przyciski, to według mnie tutaj jest niestety spora lipa. Zacznijmy jednak po kolei. D-pad jest w miarę ok do typowo D S-owych gier i pod tym kątem wypada całkiem przyzwoicie. Jest co prawda dość sztywny, a ja sam wolę bardziej miękkie krzyżaki, ale mimo wszystko da się na nim komfortowo grać i nie jest to element, który szczególnie przeszkadza. Dużo gorzej wypadają przyciski akcji oraz funkcyjne. Są twarde i do tego wyraźnie głośne. Klik jest suchy, mocny i według mnie kompletnie nie pasuje do takiej konsoli. Zarówno ich twardość, jak i hałas wypadają słabo. Zdecydowanie wolałbym zastosowanie miększych, cichszych przycisków, które byłyby po prostu przyjemniejsze w codziennym użytkowaniu. Analogi to temat, który dokładnie przewidziałem. Widziałem je już wcześniej w jednym z Anberników i w momencie, gdy zobaczyłem, że R G D S dostanie dokładnie te same, od razu wiedziałem, że będzie źle. No i niestety jest. Są śliskie, palec po nich ucieka i bardzo ciężko o precyzyjne sterowanie. Do tego dochodzi pytanie, czy w tej konsoli w ogóle są potrzebne. To sprzęt stworzony głównie pod emulację Nintendo D S i ja po kilkunastu godzinach grania praktycznie w ogóle z nich nie korzystałem. Więc chyba to nie jest problem, bo tutaj używa się głównie D-pada. Spusty, czyli L jeden, R dwa i L jeden, L dwa i pozostałe znowu są głośne i mają twardy klik, co zaczyna być tu pewnym motywem przewodnim. Na plus można zaliczyć ich rozmieszczenie, są w dobrym miejscu, łatwo dostępne i ergonomicznie nie ma się do czego przyczepić. Szkoda tylko, że znów postawiono na hałas zamiast komfortu. Na boku konsoli znajdują się przyciski regulacji głośności oraz przycisk zasilania. Te akurat działają poprawnie, są dobrze wyczuwalne i nie irytują podczas codziennego użytkowania, więc w tym aspekcie nie ma większych zastrzeżeń. Sam system to w praktyce po prostu Android z wgranymi emulatorami oraz możliwość przełączania się między klasycznym Androidem a launcherem Anbernica. I w zasadzie to tyle. Nie ma tu żadnej głębszej integracji systemu z dwoma ekranami i to jest według mnie jeden z największych problemów tej konsoli. Mamy dwa ekrany, ale system kompletnie nie został do nich przystosowany. Nie możemy na przykład wyłączyć jednego z ekranów, co byłoby ogromnym ułatwieniem przy graniu w inne emulatory, jak P S jeden, P S P czy cokolwiek, co i tak korzysta tylko z jednego wyświetlacza. Owszem, da się grać na górnym ekranie i dolny przyciemnić, ale on cały czas pozostaje aktywny i widoczny, co jest po prostu irytujące i kompletnie bez sensu. Bardzo liczę na to, że zostanie to poprawione w jakiejś aktualizacji, bo aż się prosi o taką opcję, a jeśli nie, to niemal na pewno pojawi się jakiś customowy ROM, który większość tych problemów po prostu naprawi. Potencjał sprzętowy tutaj jest, tylko software wyraźnie za nim nie nadąża. Brakuje też sensownego zarządzania dźwiękiem między ekranami. Nie ma opcji, żeby na przykład multimedia działały tylko na jednym ekranie, albo żeby dźwięk był odtwarzany wyłącznie z jednego z nich. Dla porównania w iEntorze można było puścić YouTube'a na dolnym ekranie, wyciszyć jego dźwięk i w tym samym czasie grać na górnym ekranie z dźwiękiem gry. I to działało dokładnie tak, jak się tego oczekuje po konsoli z dwoma ekranami. Tutaj czegoś takiego po prostu nie ma. Tak samo nie możemy wyłączyć jednego z ekranów w ogóle, ani dla oszczędzania baterii, ani dla komfortu. Przy sprzęcie z dual screenem to według mnie ogromny minus i coś, co absolutnie powinno być standardem. Na ten moment drugi ekran często bardziej przeszkadza niż pomaga i to jest największa wada całego systemu.
Dobra, ale zobaczmy jeszcze, jak w praktyce działa multitasking. I tutaj według mnie jest po prostu tragicznie. I właśnie dlatego nie będę się specjalnie skupiał na innych emulatorach niż D S. Powód jest bardzo prosty. Skoro nie możemy wyłączyć jednego ekranu, to jakiekolwiek sensowne korzystanie z multitaskingu po prostu nie ma tutaj racji bytu. Przykład z życia. Odpalam grę z P S P, konkretnie G T A Vice City Stories. Gram na górnym ekranie i chcę sobie na dolnym uruchomić Chromium, żeby szybko sprawdzić jakieś kody do gry. I co się dzieje? W momencie uruchomienia jakiejkolwiek innej aplikacji na dolnym ekranie wydajność gry spada dramatycznie, do poziomu, w którym gra staje się praktycznie niegrywalna. Spadki są ogromne, animacja się rwie i całość przestaje mieć sens. To samo zauważyłem też w innych grach, chociażby z P S jeden. Niby działają poprawnie, ale co jakiś czas pojawiają się mikrolagi i krótkie spadki płynności. Da się grać, ale po dłuższym czasie zaczyna to po prostu irytować, bo nie jest to płynne i stabilne doświadczenie. W praktyce oznacza to jedno. Multitasking w tej konsoli tak naprawdę nie istnieje. Dwa ekrany są, ale system, wydajność i zarządzanie zasobami kompletnie za tym nie nadążają. I to jest kolejny dowód na to, że R G D S został zaprojektowany głównie z myślą o jednym konkretnym scenariuszu – emulacji Nintendo D S, a wszystko inne to raczej dodatek, który działa, ale tylko na papierze. Kolejny zawód to niestety bateria. Producent mówi o około sześciu godzinach, ale w moich testach absolutnie się to nie potwierdziło. Grałem głównie w bardziej wymagające gry z Nintendo D S a, testy robiłem na pełnej jasności obu ekranów i około trzydzieści procent głośności. Efekt? Czas pracy wahał się między dwie i pół a maksymalnie trzy i pół godziny. Można pewnie trochę wydłużyć czas pracy, zmniejszając jasność, ale mimo wszystko czas nie jest zadowalający. Przejdźmy do emulacji Nintendo D S a, czyli tego, do czego ta konsola została tak naprawdę stworzona. I powiem szczerze, tutaj mam mega zaskoczenie, bo potestowałem sporo gier i z żadną nie miałem jakichkolwiek problemów. Po prostu zero. I to jest chyba najważniejsze w tej recenzji. To, do czego R G D S został zrobiony, działa tutaj perfekcyjnie. Zanim jednak o samych grach, to spójrzcie na porównanie ekranów z oryginalnego Nintendo D S a. W Anbernicu są nałożone filtry, które mają imitować klimat i kolory z klasycznego D S a i w sumie wyszło to naprawdę świetnie. Ten filtr faktycznie daje bardzo podobne wrażenie do starego ekranu, z tym charakterystycznym retro lookiem. I jeśli ktoś chce możliwie wierne doświadczenie, to te ustawienia robią robotę. Ja jednak poszedłem w drugą stronę, bo chcę od tej konsoli czegoś więcej niż to, co mam na oryginalnym D S-ie. U siebie zmieniam filtr na F X A A H Q oraz odpalam High Resolution trzy D Rendering. Efekt jest taki, że grafika wygląda jak podbita, krawędzie są ładnie wygładzone, tekstury potrafią wyglądać wyraźniej i całość sprawia wrażenie odświeżonej wersji D S a. I moim zdaniem to jest właśnie ten moment, w którym ta konsola ma sens, bo dostajesz znajome gry w lepszej jakości i w bardziej nowoczesnym wydaniu. Zresztą widzicie sami na ekranie, że niektóre tytuły potrafią wyglądać o niebo lepiej, więc ja zostaję na takim ustawieniu. Dobra, przejdźmy do gier, zacznijmy od New Super Mario Bros., które działa perfekcyjnie. Pełna płynność, pełny Zero problemów. Odpaliłem też Spidermana i to jest dobry przykład, gdzie ja akurat wolę używać stylusa niż męczyć się sterowaniem palcami. I tutaj stylus sprawdza się naprawdę spoko. Szkoda, że nie da się go schować w obudowie jak w oryginalnym D S-ie, ale on jest na tyle duży, że i tak raczej nie byłoby na to miejsca. W praktyce jednak w grach, które są mocno stylusowe, to jest mega wygodne. Testowałem też lżejsze tytuły typu Nintendo Tetris, działa idealnie. Kirby Superstar Ultra działa perfekcyjnie, Contra cztery bardzo fajnie, Sonic Rush super i Sonic Generations też bez zająknięcia. I to jest najfajniejsze, niezależnie czy to proste gry, czy coś bardziej dynamicznego, wszystko chodzi stabilnie i bez niespodzianek. O grach z trzy D S a tutaj zapomnijcie. Pójdą te naprawdę bardzo lekkie, więc nie ma sensu drążyć tematu. No i najważniejsze, nie ma tutaj żadnych problemów, o których ludzie mówili przed premierą. Nie ma przesuniętych ekranów, nie ma opóźnień, nie ma sytuacji, że jeden ekran nie nadąża albo jest rozjechany względem drugiego. U mnie nic takiego nie występuje i w tym scenariuszu ANBERNIC R G D S pokazuje, że ma sens, bo daje bardzo fajne doświadczenia z grania, dokładnie takie, jakiego oczekujesz od konsoli stworzonej pod Nintendo D S. Na koniec trzeba odpowiedzieć na pytanie, czy warto. A ta odpowiedź jest cholernie trudna. Gdybym dziś miał wydać około sto pięćdziesiąt dolarów na ANBERNIC R G D S, to serio bym się wstrzymał. I zamiast tego dołożyłbym te sto dolarów więcej i kupił najtańszą wersję AYN Thor za około dwieście pięćdziesiąt dolarów. Wiem, to brzmi brutalnie, ale naprawdę idźcie na dwa dni na dodatkową zmianę, zróbcie nadgodziny, dołóżcie, pożyczcie, poproście babcię o kieszonkowe i weźcie AYN Thora. Dlaczego? Bo tam multitasking działa tak, jak powinien. Odpalicie D S a, trzy D S a, multitasking działa wyśmienicie, możecie ogarniać dwie aplikacje naraz, zarządzać ekranami, dźwiękiem, wyłączać jeden ekran, wszystko ma sens. W tej najtańszej wersji AYN Thor za dwieście pięćdziesiąt dolarów nie odpalicie gier z P C, ale odpalicie D S a, trzy D S a, sporą część gier z P S dwa bez kombinowania. To jest zupełnie inna liga, jeśli chodzi o komfort użytkowania. Ale, i to jest ważne ale, jeśli macie dokładnie sto pięćdziesiąt dolarów i to jest wasz absolutny maks, to ANBERNIC R G D S zaczyna mieć dużo więcej sensu niż mogłoby się wydawać po całej tej krytyce. Jeśli chcecie grać praktycznie tylko w gry z Nintendo D S a, nie interesuje was multitasking, kombinowanie z innymi emulatorami, tylko po prostu chcecie otworzyć klapkę i grać w gry z D S a, to ten sprzęt spełnia swoje zadanie naprawdę bardzo dobrze. Gry z D S a chodzą perfekcyjnie, bez problemów, bez bugów, bez przesunięć ekranów, które były przed premierą. Dwa ekrany robią robotę, stylus ma sens, a całe doświadczenie jest po prostu przyjemne i bardzo zbliżone do tego, co pamiętamy z oryginalnego D S a, tylko w lepszej jakości obrazu i z nowoczesnymi filtrami. Pod tym jednym konkretnym zastosowaniem ta konsola naprawdę się broni. I co ważne, w tej cenie nie ma żadnej innej sensownej alternatywy. Jeśli chcecie dual screen, klapkę i sensowną emulację D S a, to R G D S jest dziś jedyną opcją w okolicach stu pięćdziesięciu dolarów. Tak, AYN Thor jest lepszy, bardziej rozbudowany i oferuje więcej, ale kosztuje około sto dolarów więcej, a nie każdy chce albo może tyle dopłacać. Dlatego patrząc uczciwie, ANBERNIC R G D S to nie jest konsola do wszystkiego, ale jako dedykowana konsola do Nintendo D S a sprawdza się bardzo dobrze i w swojej cenie po prostu ma sens. Jeśli dokładnie tego szukacie, to będziecie z niej zadowoleni.
Przy okazji chciałbym Was serdecznie zaprosić do dołączenia do naszej grupy na Facebooku Retro Konsole Polska, w której znajdziesz dyskusje o najnowszych modelach i ich funkcjach, pomoc techniczną i porady od innych użytkowników, linki do okazji zakupowych i promocji, wymianę opinii na temat gier i emulacji. Łowcy Chin kropka p l. Od teraz jako aplikacja dostępna w sklepie Play. Obserwuj najlepsze okazje i otrzymuj powiadomienia, gdy cena spadnie lub pojawi się nowy kupon. Wszystkie obserwowane okazje znajdziesz w dedykowanej zakładce, dzięki czemu masz je zawsze pod ręką. Pobierz już teraz. Link do aplikacji w opisie lub w sklepie Play.